Blisko godzinę, jak nagrana została tęcza nad Biesiadkami. Teraz ten front z opadami, z chmurami, które wywołują tęczę, przeniósł się tu w okolice Dunajca w Otwinowie. Widzimy tutaj nad wieżą otwinowską jest ten łuk taki, trochę blady i sięgający tam aż za Wisłę. No ciekawe, czy będzie to widać na tym nagraniu. Kościół w Otwinowie.